Elo, elo, cześć, witajcie, moi drodzy, ja jestem Jeremi, a dzisiaj, słuchajcie, obejrzymy sobie po raz kolejny całe zestawienie animacji, słuchajcie, gdzie postacie z FNF zagrają, słuchajcie, w prawdziwą grę Squid Game. I będą tam, słuchajcie, przychodziły różne przygody, różne poziomy, ktoś może zginie, ktoś przeżyje. W każdym razie pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić łapkę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, czy oglądaliście Squid Game, tak albo nie, oraz czy, moi drodzy, gracie w FNF, to zobaczymy, słuchajcie, kto gra w FNF, kto oglądał, słuchajcie, Squidy. W każdym razie, moi drodzy, będą one naprawdę fajne i naprawdę mega, czy będą się, słuchajcie, działy i będzie, słuchajcie, odjazdowo, wybuchowo i wszystko. W każdym razie, moi drodzy, mamy tych animacji naprawdę parę, są one, moi drodzy, bardzo fajne, ale na początku zobaczmy sobie, słuchajcie, pierwszą animację od, uwaga, od Tunes Army, słuchajcie, gdzie mamy od razu, słuchajcie, chyba jakąś toaletę, a nie, to jest, słuchajcie, arena, myślę, że to jest toaleta. Mamy tutaj, słuchajcie, areny, no i mamy, moi drodzy, naszą klasyczną zabójczą lalkę, zobaczcie, która jest pilnowana przez dwóch strażników. Zobaczmy, moi drodzy, i mamy tutaj od razu Pico. I kto jest jeszcze, słuchajcie? Mamy tutaj Pico, mamy tutaj 5 minut, co jest chyba to jest też boyfriend i girlfriend. Mamy też, słuchajcie, Sky, zobaczcie, Sky. Dobrze, niech Sky, słuchajcie, niech Sky na pierwszy ogień pójdzie w ogóle. Ona jest, słuchajcie, wredna. W każdym razie, dobrze, mamy tutaj Sky. Uwaga, która się zatrzymuje, ale girlfriend, co ona zrobiła, widzicie? Widzieliście? Sky specjalnie potrąciła girlfriend, żeby zginęła. Nie! Co jest grane? Zobaczcie, lalka już tutaj widzi. Pico jest czysty. Ale Sky, ale girlfriend jest, o nie, detected. Nie, girlfriend, boyfriend ją ratuje, zobaczcie, co jest grane. Zobaczcie, no i boyfrienda zastrzelili. Zobaczmy, czy też girlfriend, słuchajcie, zastrzelą. Ale teraz, słuchajcie, Sky się zrobiła Demon Sky, zobaczcie, co jest. W tym momencie, słuchajcie, Sky się przemienia w Demon Sky, no i wszystko nam psuje, całą zabawę nam psuje, jak tak można? Zobaczcie, nie, naprawdę, jeszcze girlfriend, czy widzicie, co ona zrobiła? Ona przywiązała girlfriend do tego drzewa i lalkę do tego drzewa, co jest? Zobaczcie, teraz tutaj Sky będzie sobie tańczyć, oni są przybici, słuchajcie, do tych, nawet oni tańczą razem z nią, co jest? Nie. Nie, słuchajcie, Sky, tak, to jest, słuchajcie, ale to jest sposób, zobaczcie, niech Sky, o! Jest ten, słuchajcie, który steruje, zobaczcie, jest ten, słuchajcie, ten tutaj mistrz, słuchajcie, ceremonii, który, słuchajcie, tym wszystkim rządzi. Który, słuchajcie, zaraz załatwi Sky i bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo słuchajcie, niesprawiedliwie potraktowała girlfriend. No i zobaczcie, mamy takie czerwone oczy. No, to jest, słuchajcie, to jest prawdziwe zakończenie, słuchajcie. Tą osobą, która jest właścicielem tej całej gry i nią steruje, jest właśnie girlfriend, słuchajcie. O tak, słuchajcie, Sky jest cała tutaj, o Jezu, tak, i to była lalka, słuchajcie. Naprawdę pomysłowa animacja, a zobaczmy teraz, słuchajcie, kolejną animację. Uwaga, od kogo? Kolejna animacja jest, moi drodzy, od Bratius, czyli podejrzewam, że to jest, słuchajcie, ten sama osoba, która robi chyba Bratu Art, moi drodzy, od Brawl Stars. W każdym razie zobaczmy. No i mamy tutaj, słuchajcie, boyfrienda, który ma $1, słuchajcie, i na nic go nie stać, słuchajcie. W każdym razie mówi właśnie, zastanawia się, że generalnie, że nic nie ma, słuchajcie, ale teraz ktoś go porwał i nagle budzi <laughs> się, słuchajcie, właśnie w, słuchajcie, lobby do Squid Game, czyli w tym takim tajemniczym miejscu, gdzie wszystkie osoby ze Squid Game się zbierały, no i sobie tam spały i się tam naparzały i w ogóle. W każdym razie to była taka ich strefa, w której oni siedzieli. Mam też tutaj Whittiego, zobaczcie.
I zobaczmy tylko, jaki numer ma boyfriend, to jest ciekawe. Mamy też tutaj Garcelo, mamy tutaj girlfriend i wszystkich, zobaczcie. Drzwi się otwierają i wchodzi nam tutaj kwadracik, zobaczcie.
Welcome to Squid Game.
Czyli, słuchajcie, który mówi nam, że czas rozpocząć grę. Zobaczcie, tutaj. Co jest grane? Czemu on zastrzelił połowę, co jest?
You can win a lot.
I sypie hajsem na dodatek, co jest? Hej, to jest chyba takie trochę niefabularne, ale dobra. W każdym razie mam tutaj też Tankmana, który się cieszy, że dostanie hajs. Zobaczcie, on jest mega wredny. On się zawsze cieszy z cudzej krzywdy, słuchajcie, Tankman. W każdym razie, oj, bardzo, bardzo, słuchajcie, dobrze, że Tankmana załatwił, bo Tankman jest, słuchajcie, wredny.
But you can die.
Ale on, aha, on przeżył, ale go dobili, dobra. W każdym razie, moi drodzy, co jest grane? Czemu on wszystkich załatwił? W każdym razie, o, mamy, słuchajcie, naszą ulubioną lalkę.
This is the first game.
Mamy Whittiego, mamy tutaj, słuchajcie, jeszcze boyfrienda i mamy Garcelo, zobaczcie, ci sobie biegną, ale lalka się odwraca.
You need to cross the...
No i zobaczcie, wyeliminowała tutaj. Mamy nawet Ruwa też, zobaczcie. Ale zobaczcie na minę Whittiego w ogóle. On jest tak, jakby chciał się zemścić zaraz na Ruwie, nie wiem w sumie za co. Ale dobra, zobaczmy teraz. No i Ruwowi, nie, co jest, nie, tylko nie to, Ruwowi powiewa, słuchajcie, to nie, nie, naprawdę, przepraszam bardzo, Whittiemu powiewa ta bomba, <laughs> słuchajcie, biedny Whitty. I Ruf się też z niego śmieje, ale ta lalka <laughs> wygląda, słuchajcie, naprawdę, nie, nieźle zrobili tą lalkę. Biegną i uwaga, i uwaga, lalka się odwraca, ona w ogóle zeza rozbieżnego. Mamy tutaj, no i znowu, zobaczcie, widzicie? Znowu Sky zaczepiła girlfriend, no i...
Hey, sir. Can I go to the bathroom?
A, mamy tutaj impostora, który chce pójść do łazienki, aha. I dostał właśnie kulką. W każdym razie, moi drodzy, mam tutaj Garcelo, który miał wyrąbane, zastrzelili go, ale teraz jest duch Garcelo. Ale to jest, zobaczcie, to jest dobry biznes, żeby Garcelo, słuchajcie, zamienił w ducha i co mu zrobią właśnie, co mu zrobią? No i Garcelo wygrywa, no i co, i w sumie wygrał. Faktycznie, boyfriend już trochę nie wie, co zrobić. No i wszyscy dostali.
You won the Squid Game.
A tutaj mamy, uwaga, kogo?
This is your prize.
A zobaczcie, on daje tą kartę zwycięstwa, czyli kartę z tym całym hajsem, który wygrali, właśnie do rąk Garcelo, tylko że on nie będzie mógł tego wydać, ponieważ nie może tego wziąć, o nie. Słuchajcie, to jest najgorsze, co jest. Zobaczcie, wygraliście 40 miliardów tych chyba tam wonów, ale nie możecie z tym nic zrobić, bo nie możecie złapać karty kredytowej, gdzie to jest, znaczy debetowej, podejrzewam. Jaka przykra, słuchajcie, sytuacja. W każdym razie zobaczymy teraz kolejną animację. Mamy teraz animację, uwaga, od Hornstromp Fingers, słuchajcie, czyli podejrzewam, że jest to podkanał Hornstrompa. Zobaczmy w takim razie teraz. Mamy tutaj, moi drodzy, od razu lalę ze Squid Game. No i mamy tutaj wszystkich, którzy sobie, słuchajcie, biegną i chcą wygrać. No a lalka się odwróciła, no i się analizuje, kto się ruszył, zobaczcie. Oj, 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 Skiddy Pump, Skiddy Pump, nie, to nie, słuchajcie, wyeliminowani. W każdym razie, dobra, mamy tutaj dalej Boyfriend i Garcelo, słuchajcie. Garcelo się zakrztusił właśnie, umiera, ale coś czuję, że zaraz będzie duch Garcelo. No właśnie, zobaczcie. No właśnie, zastrzelili go, ale będzie duch Garcelo pewnie. Zobaczcie, mam nawet impostora z Among Us, co jest? Mam też Whittiego, który ma taką samą minę jak zawsze w sumie. Mamy Whittiego, no i tak, podpalili Whittiego. Tak, słuchajcie, boyfriend. Boyfriend, to jest boyfriend, co jest wredny w ogóle, boyfriend. No i poszedł Whitty w ogóle. Zastrzelili go, a boyfriend za nim. Nie, słuchajcie, on jest największym tchórzem, boyfriend, naprawdę. Wstyd po prostu mi jest, że gram jego postać w szkole FNF. Mamy też Lemona Demona i impostora.
Oj, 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 Lemon Demon spuścił sok cytryny na impostora, który właśnie jest corrupted zaraz. No i słuchajcie, zachorował, no i dostał rakietą i po nim, ale zobaczcie, boyfriend i girlfriend już przeskakują przez linię zwycięstwa. Zobaczcie, Lemon Demon, któż to jeszcze? No i mam też misia Yogi chyba, nie wiem w sumie kto to jest. W każdym razie, moi drodzy, mamy tutaj, oho, znaczy wiem, że to nie jest Yogi, tak, tylko tak moi drodzy wygląda troszeczkę. W każdym razie lalka, no i lalka, słuchajcie, aha, odwróciła się. A nie, okej, bo go Hek zaraz przygniósł, słuchajcie. No i tak to się stało właśnie, że wygrał chyba. W każdym razie, moi drodzy, zobaczymy dzisiaj jeszcze jedną, jedyną animację, która jest też, moi drodzy, bardzo fajna. Chciałem ją właśnie pokazać. Jest to też, moi drodzy, animacja od Bratium, słuchajcie, gdzie mamy tutaj Stickman versus Boyfriend. Czyli, moi drodzy, mamy tutaj gierkę, gdzie Boyfriend, tutaj we współpracy z Girlfriend, walczy, słuchajcie, ze złym Stickmanem, który właśnie wchodzi do gierki i wygląda naprawdę dziwnie. Ale jeszcze śmiesznie, słuchajcie, brzmi w ogóle. Ale Boyfriend, słuchajcie, tutaj ma fajne mini, zawsze w tych animacjach Bratium, słuchajcie. W każdym razie nie, no nie, że naprawdę, słuchajcie, oho. No i tutaj boyfriend sobie porapuje troszeczkę, girlfriend tutaj sobie siedzi na wzmacniaczu, ale Stickman, słuchajcie, to ten nagrywa. Nie jest to zbyt dobre rozwiązanie dla boyfrienda, ponieważ troszkę fałszuje, no właśnie. Aha. Aha, <laughs> co jest grane? Nie. Słuchajcie, ta animacja wykracza poza mój stan, słuchajcie, fizyczno-umysłowy. W każdym razie, moi drodzy, mamy tutaj Stickmana, który próbuje to podłączyć do prądu, ale mu się nie udaje, słuchajcie, podejrzewam, że to jest może zła wtyczka, albo są w innym kraju, a wtyczka jest z innego kraju. W każdym razie, moi drodzy, zobaczmy. Mamy tutaj boyfrienda, który rapuje i właśnie dostał mikrofonem od Stickmana. Ale, słuchajcie, jest to naprawdę dziwna animacja. W każdym razie, no, mamy tutaj Stickmana, który rzuca mikrofonami. Jest jakiś odtwarzacz, jest jakiś gościu grający właśnie w FNF i się zastanawia, o co mu chodzi, jego komputer właśnie eksploduje. W każdym razie, nie no, spoko, też tak może być, spoko. Jeżeli chodzi o mnie, to spoko, jakby, nie ma problemu. Oho, właśnie wysadzony został cały jego pokój. Spoko, słuchajcie, nie, naprawdę nie mam pytań, spoko, może być. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle. Pamiętajcie, żeby koniecznie, słuchajcie, zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i też, moi drodzy, wbić do oryginalnych tych animacji, bo są, moi drodzy, w linku w opisie. W każdym razie, elo, cześć i pa pa.